Serdecznie, ja jestem Kokolino, a w dzisiejszym odcinku takie szybkie info, ale jeżeli tego nie robisz, zostaw suba oraz łapkę w górę, jeżeli jesteś nowy na kanale, albo po prostu tego nie robisz, zostaw suba oraz łapkę w górę, bo lecimy po 25 tysięcy subskrypcji do końca kwietnia, więc serio mordo, nie robisz tego, subskrybuj, lajkuj, daj jakiś komentarz dla zasięgu, będzie mi na serio, serio miło, wpadnij też na Enebę, której link masz w opisie, a przy rejestracji z linku w opisie masz 1 euro na start. Ale dobra, koniec tego reklamowania i inne takie, ogólnie wystarczy się zalogować do GTA 5 Online. Jeżeli grałeś w przeciągu między 7 a 13 kwietnia, możesz dostać 250 tysięcy za darmo w GTA 5 Online, totalnie za darmo, za robienie, nie wiem, zrobiłeś w przeciągu tego okresu jakąś jedną misję VIP-a albo jakąś misję z klubu motocyklowego albo coś, dostajesz 250 koła, tak ops, tryk i masz 250 koła na koncie w GTA 5 Online, więc takie szybkie info, bo to jest po prostu ostatni praktycznie dzień. Mamy dzisiaj 12 kwietnia, jak to nagrywam, jutro jest po prostu ostatni dzień, żeby to ogarnąć. Jeżeli, nie wiem, nie macie w domu albo coś, wracaj i loguj się, bo dużo osób zawsze pisze w komentarzach, że kurczę, że nie wiedziało, że inne takie, że zapomniało, że nie skumało. To jest taki dla was mały odcinek przypominający, więc wiecie co robić. Logujcie się wszyscy, odbierajcie kaskę, bo 250 koła dolarków to jest na serio sporo. No, na amunicję starczy na jakąś fajną klepę albo na jakieś fajne autko tańsze. Dobra. Nieważne, ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, lecimy po 25 koła do końca kwietnia.